Premier Beata Szydło zdecydowała, że flagi Unii Europejskiej znikną z wystroju konferencji po posiedzeniach rządu. Ta decyzja szerokim echem odbiła się w Gdańsku i spotkała się z bardzo różnymi opiniami na ten temat.
Łukasz Hamadyk, radny z ramienia PiS, podzielił się dzisiaj słowem uznania dla stanowiska Beaty Szydło.
Bardzo dobra decyzja. Dziwię się, że wcześniej tego nie zrobiono, ponieważ myślę, że biało-czerwona najlepiej się prezentuje, gdy jest solo. Zupełnie niepotrzebny jest kawałek niebieskiego materiału pomiędzy.
Inaczej uważa Jolanta Banach, liderka stowarzyszenia Lepszy Gdańsk.
Mam wrażenie, że nasz rząd wpędzać nas zaczyna pewnymi niepotrzebnymi demonstracjami i symbolami w pewien rodzaj konfliktu. I to już ze wszystkimi, z Niemcami, z Unią Europejską i z Rosjanami. I to jest taki comeback dziewiętnastowieczny, gdzie może będziemy się cieszyć, powiedziałabym, swoją wyższością i dumą narodową, ale będziemy w konstelacji bardzo niebezpiecznej.
Była posłanka i radna z ramienia S L D wystosowała więc list do prezydenta Adamowicza z prośbą o wywieszenie unijnych flag w budynkach miejskich placówek.
Prezydent uważa, jak większość zresztą gdańszczan, że flaga Unii Europejskiej to nie szmata, ale symbol wartości, o które walczyły tysiące Polek i Polaków, i Gdańsk również wiele zawdzięcza Unii Europejskiej. Dzięki dofinansowaniom unijnym nasze miasto może się tak wspaniale rozwijać.
Jolanta Banach mówi o silnym kręgosłupie i odwadze prezydenta. Przedstawiciel narodowców na Pomorzu Krzysztof Przyborowski mówi wprost: polskie konferencje z polskimi flagami, a reakcja Gdańska to śmiechu warta manifestacja na przekór rządom PiS.
Władze miejskie, władze województwa odczuwają niechęć do władz ogólnopolskich. No i to jest takie naprawdę dziecinne żarty na poziomie podstawówki, nic nie wnoszące, no i też temat zastępczy do jakichś realnych problemów obecnego naszego społeczeństwa.
Całe zamieszanie związane z flagami to bez wątpienia manifest za manifest, ale jak zapewnia była posłanka, w tym całym flagowym zamieszaniu chodzi o dobro kraju.
Dla nas nie ma alternatywy dla Unii i trzeba skończyć z tymi symbolicznymi zachowaniami, bo one nie są bez znaczenia. W polityce one są ważne i już są szeroko komentowane na świecie.
O komentarz pokusił się też Łukasz Hamadyk.
Jeśli to jest sposób na lepszy Gdańsk, to ja gratuluję. Zastanawiam się, czy działacze, w większości lewicujący działacze, bo oni wypowiadają się w imieniu tego stowarzyszenia, wywieszają flagi narodowe podczas świąt narodowych i nie mam tutaj na myśli chyba bliskiego im dawnego święta, święta pracy pierwszego maja.
Za czy przeciw, decyzja zapadła. Flaga Unii Europejskiej powiewa przy gdańskim magistracie tuż obok flagi Polski i Gdańska.